Cześć kochani, witam Was w kolejnym unpackingu i dzisiaj, jak widzicie, otworzymy sobie dwie paczki z akcesoriami dla koni. Będą to akcesoria na skalę LB od dwóch różnych osób, więc zabieramy się za otwieranie. Szybko to otworzę, bo to są małe paczki, jak widzicie. Nie wiem, która jest od której osoby, ale zaraz się przekonamy. Ale chyba już rozpoznaję, od kogo to jest, więc zaraz Wam powiem, bo mam tutaj tylko jedną rzecz, a więc to jest w zasadzie cały zestaw, czyli derka i kantarek właśnie na skalę LB, czyli będzie pasować i na Collectę, i na Schleicha, i oczywiście inne firmy z skali LB. Taki oto bardzo ładny niebiesko-granatowy zestaw, bardzo mi się spodobał. To jest, słuchajcie, zestaw kupiłam u Silver Stallion Saddlery z Instagrama, możecie pewnie ją kojarzyć albo nie, ale w każdym razie zostawię Wam tutaj oczywiście jej profil, jak on wygląda. Bardzo lubię jej akcesoria, mam zresztą już od niej jedną derkę do Tornado, może kojarzycie. I ta derka jest podobna pod względem na przykład tych zapięć, bo u mojej są właśnie takie same zapięcia, tylko ta jest trochę inna, bo no jednak inaczej wygląda niż ta moja, ale też jest bardzo ładna. Tak to wygląda, jak widać. Bardzo dobre wykonanie. Tutaj ma taki fajny pluszowy materiał i cała oczywiście pikowana. O, i widać takie zapięcia. Super, i oczywiście kantarek w podobnej, w zasadzie tej samej kolorystyce. On jest jeszcze oczywiście nie zapięty, ale to potem się dopasuje na konia. Tak, tutaj to przesunę, bo trochę śmieci. Ale mamy tutaj jeszcze jedną paczuszkę od pewnej osoby z Facebooka tym razem. Też Wam tutaj zostawię zdjęcie, jak wyglądała ta oferta, gdybyście byli ciekawi.
Okej, tutaj już trochę problem z otwarciem. O, dostałam chyba jakieś cukierki albo coś. Tutaj mamy zabezpieczenia. O, Arashi Studio, tak, to jest właśnie ona. I mam tutaj chyba liścik. Witaj. Jest mi bardzo miło, że postanowiłaś złożyć u mnie zamówienie. Swój sprzęt wykonuję bardzo starannie, solidnie i daję z siebie wszystko, aby służył on przez długi czas. Mam nadzieję, że wszystko będzie się podobać i długo służyć. Zanim zamówienie zostanie wysłane, dokładnie sprawdzę, czy niczego nie brakuje i czy z zamówionymi akcesoriami jest wszystko w porządku. Jednak jeśli podczas transportu jakiś element zamówienia został uszkodzony, proszę napisz do mnie, a rozwiążę ten problem. Serdecznie pozdrawiam, Ada. O, bardzo miło. Ojejku, słuchajcie, chyba się przecięłam i mi krew leci oczywiście. Zobaczmy, dostałam jakieś cukierki, jak miło. Take the challenge and try. Ciekawe. Musiałabym tego spróbować. Sour Madness Cherry Neon. Ciekawe, o co chodzi w tych cukierkach, bo szczerze mówiąc ich nie znam. Tutaj mamy pomarańczowy. Arbuzowy. Ja, słuchajcie, kocham arbuza, więc muszę tego spróbować. Ale to może później. I mamy jeszcze jeden. Cherry. Bardzo fajne. I mamy jeszcze takiego cukieraska. O, te, słuchajcie, kojarzą mi się na przykład z pójściem do lekarza, bo często są takie w przychodniach. <laughs> Śmieszne. Ale okej, nieważne. Przejdźmy do akcesorii. Jak to wszystko ładnie zapakowane. Są tutaj, słuchajcie, dwa zestawy. Bardzo mi się spodobały te kolory i stwierdziłam, że się skuszę. Zacznijmy od tego, też bardzo ładnie tutaj oczywiście wszystko zapakowane. Czyli mamy kantarek razem z uwiązem, tutaj takim bardzo długim, jak zresztą widać. Różowo-niebieski. I tutaj jak widać na chrapniku mamy takie plecienie, bardzo ładne. A sam kantarek w sumie jest w całości niebieski. No i bardzo długi uwiąz sznurkowy. I derka w zasadzie w tej samej kolorystyce. O, i mamy tutaj tylko uroczego słonika. Szczerze mówiąc nie wiedziałam, że będzie. Ale uroczy dodatek. Widać zapięcia. I derka pikowana. Bardzo mi się podoba ten kolor, ja bardzo lubię taki odcień. Wy chyba widzicie go bardziej jako taki czerwony, ale to jest taki raczej różowy. Tak. No i jeszcze jedno.
Taka trochę inna już kolorystyka. Szczerze to takich kolorów akcesoriów jeszcze nie miałam u siebie. W szczególności jeśli chodzi, ups, odczepiło się, o biały i fioletowy. Fioletowy kantar już mam, ale jeśli chodzi o biel, no to jeszcze nie miałam takiego koloru. Na pewno na jakiegoś czarnego konia będzie trzeba to założyć. I jak widać, tutaj są kryształki takie maciupeńkie, bardzo małe, ale bardzo ładnie wygląda. I uwiązik w zasadzie w tym samym stylu, właśnie taki z akcentem fioletu. I mamy też derkę biała z kolorem właśnie fioletowym. Bardzo mi się podoba to połączenie. I mam tutaj takiego słodkiego duszka. O, urocze. Tak, także taka bardzo moim zdaniem elegancka derka. Będę musiała pomyśleć, na jakie konie to założyć, bo jeszcze nie przemyślałam tego, ale na pewno wybiorę, na którego to będzie pasowało. To uwiąz odpadł, ale to nieważne. Potem się to przypnie. No więc tak, to było, słuchajcie, wszystko. Bardzo dziękuję też za miłe gratisiki, które na pewno za chwilę skonsumuję któryś z nich. <laughs> No i oczywiście bardzo się cieszę z tych akcesorii, są po prostu prześliczne. No i tutaj oczywiście prawie bym zapomniała, że była jeszcze druga paczka od, może mogę powiedzieć w sumie od Julii, tak, moja imienniczka. <laughs> Nie wiem, gdyby ktoś na przykład o tym nie wiedział. No więc tak, to była w zasadzie cała zawartość tych dwóch paczek. Ja bardzo dziękuję tym osóbkom za wysłanie i za świetną transakcję, bo akcesoria są naprawdę śliczne i jestem bardzo zadowolona, bo jak widzicie, wykonanie jest po prostu super. I zapakowanie przy okazji również, więc mogę Wam bardzo polecić te dwie osóbki. Linki zostawię Wam w opisie, gdybyście chcieli sobie zobaczyć. I oczywiście też w filmie tutaj się pojawiły screeny, jak to wyglądało, jeśli chodzi o profile czy oferty. I zostawiam Wam tutaj jeszcze raz właśnie te screeny. Więc będę już, słuchajcie, kończyć. To będzie wszystko w tym odcinku. Oczywiście na samym końcu tego filmu zobaczycie zdjęcia tych akcesoriów, jak już założę je na właściwe modele, które będą je nosić. Więc teraz już się z Wami żegnam. Zostawcie łapkę w górę, jak Wam się podobało. Zostawcie oczywiście komentarz i zasubskrybujcie kanał i kliknijcie dzwoneczek, aby nie przegapić następnych filmów, których teraz będzie bardzo dużo na moim kanale. Będę praktycznie cały czas aktywna, jeśli nie w filmach, bo nie wiem, czy uda mi się codziennie coś wstawiać, to zapraszam też serdecznie na moje media społecznościowe. Teraz jestem tam bardzo aktywna, wrzucam praktycznie codziennie coś na relacje, na Facebooka, Instagrama, czy też tutaj na ity zaczęłam wrzucać też relacje, więc jeśli chcecie być ze mną na bieżąco, to zaglądajcie tam właśnie na relacje, bo może zobaczycie coś przed zobaczeniem filmiku, na przykład nad czym aktualnie pracuję, jeśli chodzi o montaż czy nagrywanie. Więc zapraszam, żeby zajrzeć za moje kulisy. No więc zajrzyjcie też do opisu filmu, bo tam oczywiście znajdziecie linki do moich mediów społecznościowych oraz ważne informacje techniczne dotyczące tego filmu. Do zobaczenia!